Na kształtowanie się osobowości młodej osoby wpływ ma wiele czynników. W pierwszych latach życia to rodzina jest autorytetem, który uczy dziecko, w jaki sposób ma reagować na życiowe sytuacje. Jeżeli na tym etapie dojdzie do rażących zaniedbań, mogą one doprowadzić do nieprawidłowego rozwijania się osobowości. Często uchybienia na wczesnym etapie rozwoju z czasem zaczynają przybierać na rozmiarach, jeżeli w porę nie podejmie się odpowiedniej terapii. Młodzi ludzie potrzebują wsparcia osób dorosłych, by móc tę walkę podjąć. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam historię, w której tego wsparcia zabrakło. Zapraszam na podcast Mrożące krew. Patryk to młody mężczyzna, który dopiero wchodzi w dorosłe życie. W 2013 roku, kiedy miejsce miała historia, o której opowiem, ma on niespełna 18 lat. Patryk wywodzi się z tak zwanej ciężkiej rodziny. Ma sześcioro rodzeństwa biologicznego i dwójkę przyrodniego. Rodzice bardzo słabo radzą sobie w roli opiekunów swoich dzieci. Na utrzymanie tak wielkiej rodziny potrzebne są pieniądze, których im z pewnością nie zbywa. Sami rodzice niespecjalnie przykładali się do wychowania. Często zostawiali grupkę rodzeństwa samym sobie. Zamiast się nimi zająć, woleli ten czas poświęcać na alkoholowe libacje. Takie warunki z pewnością nie sprzyjają prawidłowemu rozwojowi młodych jeszcze charakterów. Patryk był traktowany przez ojca wyjątkowo źle na tle pozostałego rodzeństwa. Ten znęcał się nad nim najczęściej. Taka codzienność musiała się odbić na psychice małego dziecka. W późniejszym czasie Patryk był dzieckiem problemowym. Wykazywał się nadpobudliwością i drażliwością. Miał też problemy z koncentracją. Wdawał się w niepotrzebne konflikty. Brak odpowiedniej opieki ze strony rodziców powodował pogłębienie się problemu. W związku z nieodpowiednim zajmowaniem się swoimi dziećmi, rodzice stracili prawo do opieki nad nimi. W wieku 4 lat Patryk trafił do domu dziecka. Teoretycznie mogłoby to oznaczać uwolnienie się od horroru, jaki przeżywało dziecko od urodzenia. Jednak nie jest żadną tajemnicą, że warunki w takich placówkach dalekie są od ciepła domowego, w jakim powinno dorastać dziecko. Jeszcze jako dziecko Patryk zaczął się okaleczać, a doszło nawet do próby samobójczej.
W 2004 roku wylądował w szpitalu psychiatrycznym po raz pierwszy. Odstawał od normy, jeżeli chodzi o zachowanie dziewięciolatków. Wykazywał się lekkim opóźnieniem psychicznym. Był bardzo agresywny względem rówieśników, wyzywał ich w wulgarny sposób. Już w tym wieku dochodziło do samookaleczania się. Trafił do szpitala psychiatrycznego, gdzie psychiatrzy mieli zadbać o poprawę jego stanu psychicznego. Gdy po jakimś czasie wrócił do względnie normalnego życia, czyli do domu dziecka, jego zachowanie nie uległo znaczącej poprawie. Może na początku wydawało się, że są efekty. Jednak z czasem chłopiec stawał się coraz bardziej agresywny. Kolejne lata upłynęły właśnie w taki sposób. Chłopak sprawiał duże problemy wychowawcze i trafiał do szpitali psychiatrycznych. Wracał z nich i po jakimś czasie problem się powtarzał. Kilkukrotnie w międzyczasie podejmował próby samobójcze. Taki scenariusz powtarzał się przez lata. W 2012 roku, kiedy miał 17 lat, doszło do kolejnej próby samobójczej. Zażył łącznie 70 tabletek psychotropowych. Udało się go jednak odratować. Po powrocie ze szpitala trafił do Młodzieżowego Ośrodka Wychowawczego w Lidzbarku Warmińskim. Tam również nie był przykładnym podopiecznym. Wielokrotnie był karany przez dyrekcję ośrodka karami regulaminowymi za swoje zachowanie, głównie za ucieczki z ośrodka. Podczas nich młody już mężczyzna często kradł alkohol ze sklepowych półek. Spożywał go w miejscach publicznych, a dodatkowo odurzał się substancjami psychoaktywnymi. Najpewniej były to narkotyki, ale niewykluczone, że również dopalacze. Patryk sprawiał duże problemy w ośrodkach, w których przebywał. Wpadał w konflikty zarówno z współwychowankami, jak i wychowawcami. Bywał agresywny, bez żadnego poszanowania dla starszych. Nastał czas wakacji 2013 roku. Niespełna 18-letni Patryk kolejny raz ucieka z placówki, w której powinien się znajdować. Nie ma go na miejscu niemal przez 2 miesiące. Co robił w tym czasie? Najpewniej włóczył się po okolicznych miejscowościach i radził sobie tak, jak podczas poprzednich ucieczek. Kradł w sklepach, dzięki czemu miał co jeść, ale także czym się odurzyć. Pod koniec wakacji znów pojawił się w ośrodku. Czy był w tym czasie intensywnie szukany? Nie wydaje mi się. W czasie pobytu w ośrodku wpadł z kolegą Dawidem na pomysł, jak mogą zarobić trochę pieniędzy. Zbierali miedź z telewizorów. We wrześniu, zaopatrzeni już w spory zapas miedzi, postanowili razem uciec.
18 września zbiegli z ośrodka. Udali się do punktu skupu złomu, gdzie za miedź otrzymali 21 zł. Nie był to majątek, który pozwoli na długie przetrwanie na wolności. Pojechali razem autobusem do Olsztyna. Kupili bułki i zjedli je razem w parku. Pieniędzy zaczęło już brakować. Wtedy Patryk wpadł na pomysł, jak można ich trochę zdobyć. Próbował przekonać Dawida, by dokonali napadu na jeden ze sklepów, by zdobyć pieniądze na dalszą podróż. Dawid absolutnie nie zgadzał się na ten pomysł. Doszło między nimi do konfliktu na tym tle. Tym samym skłóceni koledzy rozdzielili się. Dawid został szybko złapany przez policję, a następnie przewieziony z powrotem do ośrodka w Lidzbarku. Patryk również wrócił do Lidzbarka. On jednak wybrał drogę autobusem i niekoniecznie chciał wracać do ośrodka. Obrał inny kierunek. Był nim jeden ze sklepów, z którego skradł pół litra wódki. Prócz tego zupełnie legalnie w tym samym miejscu kupił 2 litry coli. Z tym zaopatrzeniem włóczył się po mieście. Po drodze spotkał mężczyznę, który dołączył do picia. Był nim Sebastian. On do libacji wniósł wkład w postaci 3 piw. 2 z nich wypił potem Patryk. Razem wypili na współę wódkę. Jednak ta szybko się skończyła. Nastolatek postanowił zatem, że wróci do sklepu, by zaopatrzyć się w kolejne zapasy alkoholu. Po drodze spotkał koleżanki, z którymi umówił się na spotkanie. Wszedł do sklepu. Schował 2 butelki wódki za pasek od spodni. Prócz tego dla niepoznaki kupił kolę za 99 groszy. Najprawdopodobniej był to jakiś nieoryginalny napój, ponieważ nawet kilka lat temu taka cena za oryginalną kolę byłaby niemożliwa. Gdy Patryk wyszedł z kolejnymi łupami, przed sklepem czekał na niego jego kompan. Oddał mu jedną z chwilę wcześniej skradzionych butelek, w zamian otrzymał paczkę papierosów. W tym momencie się rozstali. Nastolatek udał się w miejsce, gdzie umówił się z koleżankami. Czas mijał, a dziewczyn nie było. Patryk postanowił zatem, że dalej będzie pił sam. Udał się w tym celu na klatkę schodową jednego z bloków. Gdy siedział na schodach, natrafił przypadkiem na mężczyznę, który wracał do mieszkania swojej dziewczyny, w którym obecnie razem zamieszkiwali. Był to Artur. Nastolatek zaproponował mu, by razem napili się alkoholu. Mężczyzna się zgodził. Powiedział, że pójdzie tylko do mieszkania po szklankę. Wrócił ze szklankami i z kolegą, Darkiem.
Od tego momentu mężczyźni razem spożywali alkohol na klatce schodowej. Dobrze bawiących się mężczyzn usłyszał mieszkający na parterze 62-letni Józef P. Zaprosił całą trójkę do swojego mieszkania, by razem mogli się napić w lepszych warunkach. Do czwórki już mężczyzn dołączyła jeszcze mieszkająca w tym samym bloku Paulina. Impreza się rozrastała, a alkohol zaczął się kończyć. Było już późno. Józef zasnął. Reszta, ciągle spragniona napojów wyskokowych, udała się do sklepu. Patryk pochwalił się swoim świetnym i niezawodnym jak dotąd sposobem na darmową wódkę. Poszedł tam kolejny raz. Znów liczył na szybką, bezproblemową kradzież. Jednak coraz bardziej uderzający do głowy alkohol robił swoje. Koordynacja ruchowa Patryka znacznie odbiegała od normy. Tym razem jedna z dwóch butelek wypadła mu z nogawki w momencie, gdy ten był przy kasie. Ekspedientka zabrała tę butelkę. Drugą jednak udało mu się przemycić. Podczas gdy wracali ze sklepu, Artur uzgodnił z Agnieszką, matką Pauliny, że mogą kontynuować picie w jej mieszkaniu. Zatem wszyscy, prócz śpiącego już Józefa, przenieśli się do innego mieszkania. Agnieszka nie brała udziału w libacji. W czasie, gdy ona była w sypialni, pozostali pili w kuchni. Ekipa imprezowiczów przekazała jednego drinka Agnieszce w podziękowaniu za udostępnienie lokalu. Zrobiło się już bardzo późno. Artur postanowił, że ma już dość na dziś. W tym czasie Patryk postanowił, że na niego już czas. Darek i Paulina po odprowadzeniu Artura wrócili do mieszkania. Patryk po oddaleniu się od bloku o jakieś 50 metrów zwrócił uwagę, że nadjeżdża nieoznakowany samochód ośrodka wychowawczego, z którego uciekł. Postanowił zatem ukryć się z powrotem w bloku, w którym spędził całą noc. Gdy wszedł na klatkę schodową, zauważył, że drzwi od mieszkania Józefa są uchylone. Zapukał. Jednak nikt nie odpowiadał. Mimo wszystko wszedł do środka. Józef spał pijany na podłodze, pod kołdrą i z poduszką pod głową, niedaleko od telewizora, który był włączony przez cały czas. Patryk zapalił światło. Usiadł koło pieca i zaczął pić kolę, która została z nocnej popijawy. Józef, nadal mocno pijany, obudził się i zaczął coś mówić do Patryka. Plątał mu się język, pytał o alkohol i papierosy.
W tym momencie Patryk bardzo się zdenerwował. Podszedł do pijanego, znacznie starszego od siebie mężczyzny. Wpadł w szał, przycisnął kolanem Józefa i zaczął okładać go zaciśniętą pięścią prawej dłoni. Mężczyzna próbował się bronić. Odepchnął nastolatka, który zaatakował go w jego własnym domu. W wyniku odepchnięcia Patryk się przewrócił i uderzył w głowę. W tym momencie gniew osiągnął apogeum. Stanął nad Józefem. Usiadł na nim okrakiem, przycisnął kolanami jego ręce. Zabrał poduszkę i przyłożył mężczyźnie do twarzy. Zaczął go dusić. Tamten chciał się bronić. Szarpał się, ile miał sił. Patryk w pewnym momencie przestał. Mężczyzna nadal żył. W tym momencie nastolatek, pozostając w tej samej pozycji, która blokowała możliwość ruszenia się Józefowi, wyciągnął z szafki, na której stał telewizor, taśmę klejącą. Wykorzystał ją całą, by zakneblować swoją ofiarę. Owinął wielokrotnie taśmę wokół głowy Józefa. W tym momencie Patryk postanowił, że zacznie pastwić się nad bezbronnym mężczyzną. Zabrał pilniczek do paznokci o długości mniej więcej 10 centymetrów. Zadał nim cios w czoło ofiary. Był jednak zawiedziony, że pilniczek się nie wbił. Ponowił zatem cios. Tym razem udało się nieznacznie wbić go w ciało mężczyzny. Jednocześnie jednak uszkodził się, wykrzywiając pod wpływem działania dużej siły. Ból, który nastolatek zadawał swojej ofierze, był ogromny. Józef szarpał się i próbował krzyczeć. Patryk postanowił, że użyje narzędzia, które będzie miało mocniejsze ostrze. Zabrał leżące nieopodal nożyczki. Nimi to zadał trzy potężne ciosy w klatkę piersiową swojej ofiary. Następnie ponownie przycisnął poduszkę do twarzy konającego już mężczyzny. Chwilę potem uszło z niego życie. W tym momencie, gdy napastnik poczuł, że Józef się nie rusza, przyszło otrzeźwienie. Zdał sobie sprawę z tego, co zrobił. Zabrał telefon, który należał do ofiary i zadzwonił do swojej siostry. Powiedział jej o tym, co przed chwilą zaszło. Powiedział, że się powiesi. Po tej rozmowie zauważył, że telefon za chwilę się rozładuje. Rozpoczął poszukiwanie ładowarki w domu swojej ofiary. Chciał zadzwonić jeszcze do swoich rodziców, by się pożegnać. Jednak mimo iż znalazł ładowarkę, nie zadzwonił.
W tym samym czasie Artur wybrał się ze swoim psem na spacer. Razem z nim wybrała się też Paulina. Przechodząc koło mieszkania Józefa, oboje zwrócili uwagę, że wewnątrz wciąż świeci się światło. Bardzo ich to zdziwiło. Nie miał w zwyczaju zostawiać zapalonego światła w trakcie snu. A stan, w jakim był, gdy go widzieli, nie wskazywał, by miał on w najbliższym czasie wrócić do pełni trzeźwości. Przechodząc obok okna, Paulina, zaintrygowana niecodzienną sytuacją, zajrzała do środka. Zauważyła tam leżącego na łóżku Patryka. Postanowili, że wejdą do środka, by sprawdzić, co tam się dzieje. Zauważyli wtedy, że leżący na podłodze z poduszką na głowie Józef nie żyje. Wszystko wskazywało na to, że został zamordowany. Patryk leżał na łóżku i spał. Tak przynajmniej się wydawało. W rzeczywistości tylko udawał, że śpi. Artur i Paulina udali się do mieszkania dziewczyny, by poinformować jej rodziców o tym, co zastali na parterze. Ci natychmiastowo zeszli na dół. Razem z nimi zeszła jeszcze jedna kobieta, Dorota. Gdy weszli razem do mieszkania Józefa, Dorota sprawdziła puls i upewniła się, że mężczyzna nie żyje. Wtedy zaczęła krzyczeć na nadal udającego głęboki sen Patryka. Potem wyszła z mieszkania. Artur i ojciec Pauliny, Dariusz, zaopatrzyli się w przedmioty, które miały posłużyć im do zatrzymania zabójcy w mieszkaniu. Artur zabrał kij od szczotki, a Dariuszowi dał sztachetę. Obaj pilnowali okien, by Patryk nie próbował opuścić mieszkania przez żadne z nich. Dorota z Pauliną pilnowały drzwi. W tym czasie Dariusz zadzwonił na pogotowie i policję. Patryk zdał sobie sprawę, że pętla na szyi zaczyna mu się zaciskać coraz bardziej i za chwilę wpadnie w ręce organów ścigania. Postanowił podjąć próbę ucieczki. Otworzył jedno z okien, by wyjść na zewnątrz. Przy tym oknie stał jednak Artur i zaczął uderzać trzonkiem miotły dzierżonym przez niego w dłoni we framugę. Krzyczał, że nigdzie stąd nie wyjdzie. Patryk w tym momencie zrezygnował z próby ucieczki. Chwilę później na miejscu pojawiła się karetka pogotowia. Medycy chcieli wejść do środka, by sprawdzić, czy Józef na pewno nie żyje. Utrudniał to jednak fakt, że zabójca nadal przebywał wewnątrz. Mimo wszystko ratownicy postanowili, że muszą wejść do środka. Zaopatrzyli się w trzonki mioteł przekazane przez mieszkańców. Nie chcieli ryzykować, iż z powodu braku ich interwencji życie straci człowiek. Postanowili zaryzykować i weszli do środka. Patryk w momencie, gdy sanitariusze z lekarzem weszli do środka, schował się do wersalki.
Dwaj mężczyźni blokowali możliwość wyjścia zabójcy z wersalki, a lekarz sprawdzał stan zdrowia Józefa. Oficjalnie stwierdził, że mężczyzna nie żyje. Chwilę później na miejscu pojawiła się policja. Funkcjonariusze aresztowali Patryka jako podejrzanego o zabójstwo. Został przebadany na obecność alkoholu w wydychanym powietrzu. Pomiar wykazał niespełna 1,5 promila. Od początku przyznawał się, że to on zabił Józefa. Zapytany o powód, dla którego to zrobił, powiedział, że nie miał zamiaru nikogo zabijać. Wpadł jedynie na pomysł, by okraść pijanego mężczyznę. Za skradzione pieniądze chciał udać się do matki, która mieszkała w Anglii. Gdy wszedł do mieszkania, Józef miał do niego powiedzieć coś, co bardzo go rozzłościło. Nie pamiętał, co to było, ale nie mógł powstrzymać wtedy swojego gniewu. Doszło między nimi do szarpaniny, w wyniku której upadł na ziemię. Wtedy wzbierający w nim gniew osiągnął apogeum, a on sam stracił jakąkolwiek kontrolę. Wyładował negatywne emocje, wyżywając się na bezbronnym Józefie. Zatrzymany ze względu na charakter zbrodni, został zatrzymany na obserwację psychiatryczną, która miała określić, czy był on poczytalny w momencie dokonywania zbrodni. Lekarze stwierdzili u Patryka lekkie upośledzenie intelektualne. Stwierdzono to na podstawie braków w podstawowej wiedzy oraz nieumiejętności operowania pojęciami abstrakcyjnymi. Jego inteligencja jednak tylko nieznacznie odbiegała od normy. Braki wynikały głównie ze względów środowiskowych i z powodu zaniedbań w nauce. Biegli wykluczyli, by Patryk w momencie zabójstwa był w stanie upojenia, który uniemożliwiałby mu świadome pokierowanie swoimi czynami. Był on zatem poczytalny. Podczas samej rozprawy Patryk przyznał się do zabójstwa. Skorzystał jednak z możliwości odmowy składania wyjaśnień. Przeprosił rodzinę Józefa i wyraził skruchę odnośnie swojego czynu. W tej sprawie nie było żadnych wątpliwości, kto jest sprawcą. Sąd zatem uznał Patryka G. winnym zbrodni. Zgodził się też ze znaczną częścią złożonych przez niego w toku śledztwa wyjaśnień. Idą one w zgodzie z ustaleniami biegłych. Jedyna różnica wystąpiła w kwestii tego, w jaki sposób zabójca uderzał dłonią swoją ofiarę. Patryk twierdził, że uderzał otwartą dłonią. Natomiast biegli określili, że uderzenia były wykonywane zaciśniętą pięścią. Okolicznością łagodzącą był młody wiek Patryka. W momencie popełnienia zbrodni miał on zaledwie 18 lat. Również współpraca z organami ścigania od początku trwania dochodzenia była czynnikiem łagodzącym. Na korzyść Patryka działało również to, że jak dotąd był niekarany.
Sąd skazał Patryka G. na karę 15 lat pozbawienia wolności. Zatem jeżeli odsiedzi on pełen wymiar kary, opuści więzienie w wieku 33 lat. W sądzie pojawił się również ojciec Patryka. Został on wezwany w charakterze świadka. Odmówił jednak składania zeznań ze względu na bliskie pokrewieństwo z oskarżonym. Przez cały czas trwania rozprawy nie spojrzał w kierunku swojego syna. Okazał mu pogardę, którą darzył go od pierwszych dni jego życia. Jedyną osobą, która wspierała Patryka, była jego kilkanaście lat starsza siostra. Wiedziała, przez jaki horror przeszedł on w swoim życiu. Zdawała sobie sprawę, że warunki, w jakich przyszło mu dorastać, odcisnęły piętno na jego osobowości.